Cześć moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. A jestem Donia i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik i będzie to filmik z weekendu ze mną. Dzisiaj mamy sobotę i będzie to weekend, w którym mam zajęcia zdalne, a więc też Wam powiem i będę pokazywać z Wami wszystko, co tam i tak dalej się dzieje. Może uda mi się zrobić coś po międzyczasie, chociaż wątpię, bo wczoraj też miałam zajęcia zdalne i niestety miałam cały dzień od 8 do 19:30 i siedziałam, prawie nie wychodziłam z pokoju. A więc tak, zapraszam Was serdecznie, kto jest ciekawy, jak wygląda, jakie mam przedmioty na kosmetologii i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam do oglądania. Siemaneczko moi drodzy, witam Was. Jak widzicie, jestem jeszcze niepomalowana, mimo że witałam się z Wami, jak byłam pomalowana. Ale dopiero teraz będziemy się malować, jest godzina 10:50 i ja mam wykłady i podczas tych wykładów postaram się szybko pomalować. Tak tylko trochę do domu, do siedzenia, żeby mi się było lepiej ze samą sobą. Pościeliłam sobie łóżko, ogarnęłam sobie w pokoju i cały czas słucham wykładów od 8 rano, już nawet podczas wykładów zmontowałam vloga, wstawiłam Wam. I tak, a teraz usiądę i jeszcze mam trochę wykładów, chyba do 11:20. Później będę miała inny przedmiot, więc mam nadzieję, że w przerwie uda mi się właśnie pomalować i coś zjeść, bo jeszcze nic nie zjadłam, jestem na samej wodzie, ale to i tak dobrze. Trzeba się nawadniać, pamiętajcie. A więc ja już lecę, muszę się dołączyć tutaj znowu. I do zobaczenia.
Więc moi drodzy, jestem już na nogach od 8. Na 8 miałam zajęcia, miałam 4 godziny socjologii. Teraz będę miała 2 godziny biofizyki, następnie będę miała kolejne 4 godziny wprowadzenia do kosmetologii i tam mam kolokwium. Natomiast na biofizyce jeszcze nie miałam biofizyki, więc zobaczymy, jak to wygląda i tak dalej. I powiem Wam, że wczoraj to miałam taki maraton, siedziałam przy biurku dosłownie od 8 do tam po 22, bo też uczyłam się właśnie i wiecie, robiłam notatki, analizowałam prezentacje, jakieś filmiki, artykuły, więc ja to jestem trochę zdziwiona, jak mam być szczera, że ja muszę coś robić na tych studiach. No, a więc tak, wczoraj trochę był maraton, dzisiaj już mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. Chociaż też je mamy do 19:30. Nie wiem jeszcze, jakie mam zajęcia w niedzielę. To się wszystko okaże, natomiast teraz dołączam do spotkania na Teamsie z biofizyki i mam nadzieję, że będzie to na tyle spotkanie organizacyjne, że będę mogła sobie zrobić w trakcie śniadanie. Nic, a więc dobra, dołączamy i będę się do Was odzywać na bieżąco. 101 osób jest. Kolejne wykłady. Zaczęłam notować, a moja mama się nade mną zlitowała i przyniosła mi śniadanie. Dostałam bagietkę czosnkową, patrzcie, i paróweczki, i herbatę. I uwaga, mój must have. To jest termofor. Ja mam tak zimne stopy, że ja sobie, słuchajcie, wezmę go tam na dół i będę sobie ocieplać stópki.
Siemano moi drodzy, odstają mi baby hairy i teraz je wszystkie widać w tym świetle, ale to nie jest ważne. Słuchajcie, mamy godzinę 19:13 i chciałabym powiedzieć Wam, że skończyłam wykłady i mam wyprany mózg po prostu. Czuję się okropnie, po prostu okropnie, nie rozumiem nic, co nie ogarniam, jestem zmęczona strasznie. I mam tutaj notatkę zrobioną jedną, ale ją będę dokończać jutro. Jutro na szczęście mam trochę później, bo już Wam powiem, jak to wygląda w dniu jutrzejszym. A więc w dniu jutrzejszym zaczynam o 9:40, czyli trochę później niż dzisiaj. Mam anatomię z histologią, biofizykę, technologię informacyjną, wprowadzenie do kosmetologii i kończę tak samo o 19:30. I bolą mnie plecy, oczy od siedzenia i patrzenia w to. I mimo wszystko umówiłam się ze znajomymi na granie w Minecrafta. My nie gramy często, a więc pogram sobie chwilę z nimi. Ale najpierw pójdę zjeść kolację, bo no mam jeszcze trochę czasu, więc zjem sobie kolację.
To najbielszy sport pod słońcem. Ciekawe.
To moje czy twoje?
Cześć moi drodzy.
Moje i na potem.
Tam leci Percy Jones, to jest moja mama, a ja mam kolację.
Jeśli dasz.
Dziwne, dziwne.